Cześć wszystkim, z tej strony Helga z kanału Realne Karty. Witam Was serdecznie w kolejnym odcinku, w którym sobie otworzymy małą puszkę, tym razem tę. Ja kupiłam ją po to, żeby mieć Kyliana Mbappé. Jeśli chodzi, słuchajcie, o te reliki, czekajcie gdzie, o, o te reliki. Ostatnio się zastanawiałam, bo wypada wszystko oprócz Zinedina Zidana i Messiego, w sensie w internecie. Jeżeli są oferty, bo ja już sobie kupiłam kartę Benzemy, chciałam Zidana, ale nigdzie nie było. No i co się okazało, że Zidane, wszystkie te y, nie są numerowane i wypadają, w sensie często, no dla tych, co są łowcami, to wypadają często. Natomiast karta Messiego i Zidana są, słuchajcie, numerowane do dwustu dziewięćdziesięciu dziewięciu, także tylko trzysta sztuk na świat i to będzie bardzo trudno ustrzelić generalnie tych dwóch zawodników. Także no ja już mówię, ja już mam to, co chciałam, czyli mam Benzemę, po prostu sobie zamówiłam. Um, no chciałabym też Zidana, ale podejrzewam, że to będzie nierealne mieć trzy, trzysta, słuchajcie, kart takich na cały świat. No i my nie mamy nic, bo jest cienko. Także to będzie, podejrzewam, że albo bardzo trudne, albo bardzo drogie, albo obie rzeczy. Bo numerowana jednak do trzystu, to podejrzewam, że ludzie będą chcieli z pięćset złotych za to, także chyba Zizou niestety nie trafi do mojej kolekcji. Dobra, a my sobie, słuchajcie, zrobimy pojedynek. Zrobimy sobie pojedynek tych kart em, limitowanych, specjalnych, nie wiem jak je nazwać. Tylko chcę sobie delikatnie to otworzyć, bo jeszcze będę kręcić z tego shorts, z tej puszeczki. Także o, żeby jakoś tak w miarę. Dobra. I tutaj mamy, słuchajcie, takie oto karty limitowane. O, tu jaka zbita. Mamy Kyliana Mbappé, mamy Wirtza z Liverpoolu, następnie mamy Kwicza z P S G i sobie jeszcze weźmiemy Starboya, który jest w tej promotional packet. O. I sobie zrobimy, słuchajcie, pojedynek. Ja nie mogę trafić absolutnie już tyle i multipack, i hero packi. Nie mogę trafić ani Hausena, ani Endrika, także mam nadzieję, że może tu. Zobaczymy. A naszym Starboyem będzie, no oczywiście, że nie mogę trafić, Nico Williams z Athletic Bilbao. Także zobaczymy. Dobra, a tutaj mamy tak. Stealth Strike na nas czeka z Fiorentiny. Mamy także P S G, no i proszę, pierwszy punkcik. Mamy Bayern Monachium Kimmich i mamy, o, Real Madryt. Elegancko. Także już zaczęliśmy. A tutaj wygniecione. No te małe puszki są Tragedia, nie? Wygniecione saszety. Ciekawe, czy jesteśmy w stanie coś fajnego trafić. W tych saszetkach chyba nie można trafić ani tych Yamala, Cola, ani Lethal, bo jak wiecie, w środku mają inserty. W tych zwykłych saszetkach na końcu są, także no nie wiem, wydaje mi się, że, że w tych się nie da trafić. E, dobra, zobaczmy. Mamy Marc Bernal z Barcelony, mamy Unai Simon, zdobywa tutaj punkcik, słuchajcie. Następnie mamy Sporti. O, proszę bardzo, kolejny. I to sam Nico Williams. Proszę bardzo. No dobra, a dalej mamy Celtic, mamy Counter Attacks z Atletico, następnie u Del Piero, Boże, to był taki świetny zawodnik, Boże, Juve, stara już jestem. Bolonia, moi drodzy, Liverpool zdobywa brameczkę, Odegaard z Arsenalu, P S G i, moi drodzy, logo Eintrachtu. I została nam ostatnia paczuszka, ale powiem Wam, że tutaj gęsto trochę, nie? Dzieje się. Pytanie, czy będziemy mieć jakąś fajną kartę specjalną. W zeszłej puszce w tej mieliśmy jedną ze specjalnych. I pytanie, czy tutaj mamy szansę na coś. Sprawdźmy. I jedziemy, moi drodzy. Chyba nie. Kurczę, szkoda. To ta puszka słaba. Dobra, mamy Grimaldo z Leverkusen, następnie Napoli, mamy Bayern Monachium, Davies, Inter Mediolan, u, sto Club. No dobra, jest karta specjalna, co prawda z tych najgorszych, ale jest, no. Mamy Denzel Dumfries, następnie mm, Kimmich z Bayernu, mamy Fiorentinę, Man of the Match, Maeda z Celticu, mamy kolejny punkcik dla Realu, Ferland Mendy, mm, następnie Bobby Clark, Salzburg, mamy Stuttgart i słuchajcie, Tottenham i City. Także, moi drodzy, to była szybka, szybka puszka, szybka akcja. Yy, no i co? Tutaj jest jakiś podwójny remis, potrójny remis, dwa do dwóch do dwóch. Także tak się prezentuje ta mała puszka Worldies, International Icons. No i tak jak mówię, tu niestety Zidane i Messi numerowane, także to będzie koszmar, żeby, żeby znaleźć po prostu. No, także tyle. Także tyle w tym odcineczku, bardzo szybkim. Słuchajcie, zostawcie lajkusia, jeżeli jesteście tu nowi, zasubskrybujcie, żeby być na bieżąco. Pomóżcie mi po prostu rozwijać kanał, a pomagacie poprzez zostawienie lajków, wyświetlanie. No i co? Tyle. Życzę Wam miłego dnia, słuchajcie. Trzymajcie się. Cześć.